I teraz będą takie sytuacje jak potrzeba chociażby bezpośredniego zaimportowania tych dekretów księgowych wynikających z dokumentów zakupu czy sprzedaży do księgowości. Bez wglądu na przykład w program finansowo, w program do sprzedaży, do zakupu. I teraz Symfonia KSeF będzie miała dużo więcej możliwości niż sam KSeF Ministerstwa Finansów. Chociażby to, co Łukasz wspomniał, tagowanie, bo to będzie, pamiętajcie, dokładnie ten sam system. Tagi. Aktualnie w grudniu wyjdzie w Symfonii KSeF też funkcja taka, aby przypisać schemat księgowy, żeby tam od razu Symfonia KSeF już wiedziała. I teraz możecie mieć swój KSeF, tak? Swój Symfonia KSeF, przepraszam, Symfonię KSeF, gdzie klient wygeneruje wam token, podłączycie się po prostu pod KSeF klienta i księgowość za pośrednictwem Symfonii KSeF Plus będzie wam widziała wszystkie dokumenty. Również możecie zrobić konto klientowi i klient zrobi wam taki bardzo prosty opis merytoryczny, czyli albo otaguje nam, tak, że to jest faktura w koszty, to jest faktura na magazyn, to są środki trwałe, albo przypisze od razu jakiś schemat księgowy, no bo też przecież schematy księgowe nie musicie nazywać numerkami kont, tak? Wystarczy, że dla takiego zwykłego człowieka napiszemy, że to jest faktura za materiały, prawda, dla działu pierwszego, faktura za materiały tam dla zarządu, prawda, faktura na magazyn, a program już nam te konta księgowe pod spodem w tle przypisze. No bardzo mi przykro, że nie widzicie.
Tak, no niestety nie.
Nie przechodzi mi sygnał i czy możemy
<laughs> Mamy jakiś kłopot techniczny.
No, znaczy, no ja powiem tak, ja na co dzień prowadzę prezentację <laughs> i na pewno jest dobrze ustawiony laptop.
zerknąć w ustawienia? Ja nie wątpię, ja absolutnie nie podważam tego, tylko szukam przyczyny.
Możemy. To znaczy tak, ja myślę, słuchajcie, że ja w zeszłą środę prowadziłem już takie pierwsze szkolenie właśnie dla klientów z cyklu KSeF, jak to ugryźć i te różne scenariusze przerabialiśmy i na 3-godzinnym szkoleniu mi czasu zabrakło, tak? Także się okazuje, że tutaj trzygodzinny, gdzie ja tylko część, tak naprawdę poruszałem tą część ERP-ową, prawda, tą pełną księgowość, nie dotykałem innych scenariuszy. Więc słuchajcie, tu musimy następną grupę wpuścić. Ja wam bardzo dziękuję za cierpliwość.